Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na kanale Hexmates. I nie będę was oszukiwał, nagrywamy ten wstęp drugi raz. Raz nagraliśmy go w samochodzie, ale tak później przekminiłem, bo chcieliśmy zrobić taką nutę niepewności, zaciekawić was, ale jak zwykle pewnie nam się to nie uda. Więc w pierwszym wstępie nagraliśmy, jak mówimy, że budujemy coś, ale nie będziemy mówić, po co to budujemy, żebyście zobaczyli w następnym odcinku, ale później jak przekminiłem, że budujemy komorę lakierniczą, no to chyba każdy średnio zrównoważony szympans zrozumie, że będziemy w niej lakierować. No i ten plan był głupi generalnie. Więc w dzisiejszym odcinku budujemy prowizoryczną komorę lakierniczą po to, żeby w kolejnym odcinku pomalować w niej Hondę. Mamy już wizualizację tej Hondy. Ładna, ładna. Wyjdzie taka w naszym stylu totalnie, y, z delikatną nutką y, śmiechu, czarnego humoru. I co? I chcemy podlecieć na jakiś event, zrobić małą prezentację tej Hondy. No i mamy jeszcze parę pomysłów na dalsze aktywności związane z tą Hondą, ale przechodząc już do sedna sprawy, w dzisiejszym odcinku nasza prowizoryczna komora lakiernicza. Jak wiecie, malowanie pod gołym niebem to jest generalnie problem. Muszki, pogoda, warunki atmosferyczne, wychodzi to chujowo, a z racji tego, że zakupiliśmy profesjonalny sprzęt lakierniczy, co prawda do obiektów przemysłowych i do mieszkań, nie do samochodów, ale pewnie do, do samochodu też się nada, dowiemy się tego w kolejnym odcinku. I teraz tutaj szybki shot do tego, jak lecimy po ten sprzęt i go kupujemy i zaraz wracamy na studio. No jest. A, już widzę, jak Honda będzie... A, marzenie. O, patrz, jest z przedłużką. Pewnie, że bierzemy z przedłużką. Zobacz to. Ostatni karton. Przedłużka o wartości około dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych gratis. Dawno mnie takie szczęście nie spotkało. No, więc jak już widzieliście, mamy turbo wypasionego sprzęta do malowania. Trzeba będzie jeszcze się nauczyć tylko go obsługiwać. Ale teraz mój chytry, chytry plan, bo wymyśliłem to na poczekaniu. Nie wiem, ten pomysł jakoś tak głupio wpadł mi do głowy, ale nie widziałem wcześniej, żeby ktoś coś takiego zrobił i myślę, że to wypali. Mianowicie, plan mam taki, patrzcie. Nasza Honda ma następujące wymiary. cztery trzydzieści długa na metr siedemdziesiąt. Czyli potrzebujemy na nią coś takiego, metr siedemdziesiąt. I teraz myślę, ile zapasu sobie zostawić. Zrobimy tutaj trzy metry szeroki, żeby był swobodny dostęp dookoła pojazdu, żeby tam można było tym pistoletem majtać. A tu mamy cztery trzydzieści. I tu już zaczyna się delikatny problem, bo wydaje mi się, że najdłuższe deski są pięciometrowe. Spróbujemy na sześć. Muszę zadzwonić do tartaku. Czy wy macie łaty sześciometrowe?
Nie.
No tak jak myślałem, czyli trzeba jeszcze raz zmazać. I tu będzie pięć. cztery trzydzieści, czyli mamy siedemdziesiąt centymetrów. To mało, ale najwyżej zrobimy tak, że ją podepchniemy do tyłu, pomalujemy przód, podepchniemy ją do przodu, pomalujemy tył. O kur... teraz ciężka matematyka.
I teraz jak mamy taką konstrukcję, zbijemy sobie tam na szybko sześć wkrętów, to całość dookoła, tak o, cyk, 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 będziemy owijać stretchem. <laughs> Haha, genialne, nikt na to nigdy nie wpadł. Stretchem przeźroczystym nie będziemy mieli problemu wtedy ze światłem, będziemy mieli dobrze doświetloną Hondę do malowania. No i dodatkowo będzie to bardzo tanie. Więc teraz ja szybko liczę te pozostałe ścianki, ile tych desek potrzebujemy, jedziemy kupić deski, stretch, wszystkie niezbędne rzeczy i widzimy się zaraz na holu zakupowym. Hol, hol, jak to się mówi? Dobra, jeden ch... Pokupujemy wszystko i uwaga, bo to jest bardzo wyjątkowy dzień, ponieważ nieczęsto się to zdarza. Na dzisiejszym odcinku będzie z nami Bartek. Jej, super! Wiem, że nikt nie lubi go oglądać, ale będzie. Więc do sklepu, po deski, po Bartka.
Potrzebujemy cię w naszym składzie.
Bartek sam przyjedzie o piętnastej i zaczynamy skręcanko. Patrzcie, Jerry wziął sobie do serca chyba. I tak jak wy pewnie nie rozumie mojego tłumaczenia, żeby wam to zwizualizować, jak i sobie, to robi to profesjonalnie. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Także po rozpisaniu, mam nadzieję, że Jerry lepiej wam to zobrazował niż ja. Także lecimy teraz do pierwszego naszego sklepu dzisiejszego. Jedziemy po folię stretch i po taśmę. Potem jedziemy po folię jako podłogę i na końcu jedziemy po papier do zabezpieczania Hondy i taką taśmę do zabezpieczania też Hondy. Jedziemy jeszcze na heksy zapakować narzędzia do skręcania tego wkręty, jakieś takie pierdoły. Czekamy na Bartiego. Barti za dwie godziny kończy pracę. No i zaczynamy skręcanko wypasionego domu. Moim zdaniem to wyjdzie tak dobrze, że to zostawimy na stałe, nie? Będę tam Mercedesa trzymał, garaż z tego zrobię. Dobrze, że mamy auto budowlano-terenowe. To jest idealne, żeby jeździć po takiej drodze. Generalnie podpowiedzieli mi fajnie w sklepie budowlanym, żebym zajechał sobie do ogrodniczego, bo ludzie często folie przeźroczyste biorą na dachy do szklarni. No i w sumie ma to sens, to dla nas też to będzie taka mała szklarnia. Więc po prostu jedziemy teraz jeszcze do sklepu ogrodniczego, bo tak wpadłem na pomysł, żeby tym stretchem nie naciągać, nie bawić się i żeby nie było co pięćdziesiąt centymetrów przerwy i łączenia, to wtedy byśmy z jednej tafli folii jakby rozwinęli dach i tylną ścianę i to już w ogóle byłoby waterproof wtedy. W sumie jak jeszcze ten. Stałem i czekałem, aż mi tą folię utną. Dostałem ją. Spoko. Porównywalna kosztowo do stretcha, to wyjdzie w ogóle nam taki ciekawy eksperyment naukowy. Co będzie lepsze, czy taka folia, czy taki stretch. No i tak przy okazji wpadłem na genialny pomysł, że można sobie osznurować te miejsca, gdzie będzie sama folia i wtedy to będzie w ogóle bardziej stabilne i nie będzie nam folia opadać. Może faktycznie to zostawimy i to będzie taki garaż albo kuchnia letnia. Dobra, teraz idziemy zrobić kolejną bardzo ważną czynność, mianowicie w Hondzie skończył się przegląd. Dobra, idziemy po tego szatana. Jest dowód, ale jest zabity po same bile. Przegląd skończył się. A, tu było ostatnie bicie w dwa tysiące dwudziestym roku, ale to już... Ale ona jest ładna. A, ona to lubi. Prąd jakiś ma?
Jodzio, lubi to. No, a właśnie, bo nie powiedziałem jeszcze, co robimy. Idziemy teraz upgrade'ować audio do Hondy, bo te fabryczny działa słabo, ale mamy na to dobry pomysł i rozwiązanie tego problemu. Biegam, bo tu Jerry kamerą e, średnio operuje teraz. Patrzcie, to jest w ogóle taki tip, sprzedam wam taki zamysł. Mamy taki pamiętniczek, który się otwiera.
The password you have entered is incorrect.
Nie działa, ale tak Honda będzie kiedyś odpalana. Dobra, myślę, że takie audio w Hondzie spełni swoją powinność i je basem, synu. O panie! Tylko jeden problem. Z tyłu się nikt nie zmieści. Dobra, działa, ty! Krztusiła się tam lekko, ale poszło finalnie. Miodzio. No jednak przetwornica nie daje rady. No generalnie dojechaliśmy <laughs> prawie na przegląd, ale ona miała taki problem, że się grzeje i się zagrzała. Nie wiemy, czemu ona się grzeje. Poczekamy chwilę.
Widzisz mnie?
No tak, ach zo. Nie wiem, w którą. O, teraz lepszy grip ma. O, uważaj. Nadmiar, upust- upuszczamy <laughs> nadmiar gorącej wody, która jest tam niepotrzebna, zaraz lejemy chłodną. Paruje lekko, ale... Jednak to już był chyba za gruby tryb dla niej.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb?
Kurwa, jakie gorące. Właśnie mały update, Honda została naprawiona, yy, upuściliśmy nadmiar ciśnienia, dolaliśmy zimnej wody i na razie trzyma poziom, jak długo zobaczymy. Będzie trzymać tak długo, jak my będziemy trzymać poziom. <laughs> Nagrywasz już, Jerry?
Tak.
Audio się nagrywa?
Nie.
To dobrze. Nie lubię oglądać dźwiękiem. <laughs> Także już jesteśmy przeniesieni do mnie na podwórko i właśnie przyjechał też Bartuś, ale Bartek, mam nadzieję, że widząc tą czapkę od razu wiesz, kto tutaj pełni funkcję kierownika.
Cześć. Tak się czuję tak poniżony, jak patrzę na tą czapkę. Wiem, gdzie moje miejsce jest w szeregu.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, właśnie tak miało być. Tu będzie nasza komora. Na razie jest gówno, a będzie jeszcze gorsze, jak postawimy naszą komorę lakierniczą. Tak jak zaraz zobaczycie na przebitkach, drewno już leży, resztę rzeczy też już mamy. No i co? Teraz tylko wszystko złożyć do kupy. No i stoi tutaj też za moimi plecami nasz bohater, który właśnie dzielnie został pierwszy raz, od kiedy go mamy umyty. Trzeba było zeskrobać mech z szyby i uszczelek. I dzisiaj przyszedł przegląd, więc Brawo dla Hondy, dzielnie. Stresowałem się bardziej niż przed maturą ustną, ale, ale przeszła.
Pod grubą warstwą mchu okazało się, że Honda jednak rdzewieje.
No, diagnosta powiedział, że gorsze śmieci jeżdżą po tych drogach. A właśnie, jedną rzecz chcę tylko sprawdzić. Jezu, na, tak długo na to czekałem, całe życie na to czekałem.
Na pierwsze włosy łonowe? Powiedz, że coś do Hondy.
Do Hondy, no oczywiście, że do Hondy.
Yy, poczekaj, całe życie na to czekał.
Blisko.
Kur... nie wiem.
Na pewno widzowie też są bardzo ciekawi, co ja tutaj mam. <laughs> O, karton! <laughs>
Nie.
Ale to, co tutaj mamy, dowiecie się w następnym odcinku, jak już będziemy ją robić.
Nie.
Dobre, Barti?
Zajebiste.
Okej, także pode mną są teraz deski. Te są pięciometrowe zapewne. Jerry zje ogólnie, że nie nagrywał, bo był śmieszny żart. I teraz już nie będzie śmiesznych żartów do końca.
Cnij.
Eee, no jak bez prądu, właśnie mówię ci, że podłącz tu, znajdź prąd tam i podłącz, a ja zmierzę, czy one mają pięć metrów na pewno, a chuj to wsadził na tą piłę.
Idioto. Bo nie chciałem się trzymać.
No prawie mają te pięć metrów, nie? Dobra. Dobra, to będzie size tego garażu. <laughs> O Jezu, ta jaka brzydka, ale no dobra, trudno. Takie deski też mają prawo żyć.
Grube też ktoś musi. Co, co? Po co ja się godziłem? Wyszedłem przed szereg, żeby coś nagrać. I zobacz. Bartek wykop Sławojkę, zakop Sławojkę.
Dawaj jeszcze tamte dwie. Do góry. Git, tak trzeba to skręcać.
Mogę się założyć, że jak będziemy to robić, to wyjdzie jakaś gała, nie?
Co ty, mordo? Przemyślane wszystko Jerry zaprojektował. No rozchodzi się trochę. Pękła, kur... Dobra, trzeba nawiercać je w takim układzie.
Problemy, o których wspominałem przed chwilą, właśnie zaczęły się występ... Właśnie zaczęły występować i to jeszcze szybciej niż myślałem. Już na pierwszej desce zaczyna coś kur... nie grać, coś kur... nie grać. Co, co się stało? Nie wiem, nie wiem.
Na pierwszych metrach wysunął się na prowadzenie. Hmm, git.
To tylko na filmie tak zrobimy, że niby coś używamy, tak?
Dobra, nagrywasz teraz, że tego używamy? Bo to pierwszy i ostatni raz.
Tak?
Tak. Tej drugiej. Nawet, nawet prawie tam się zeszło. Daj kątownik.
Chuje, ten kątownik już.
<laughs> Też tak sądzę, dawaj Barti, olej go. No.
Oj, Mateusz chyba jakiś niewyżyty chodzi. Tak mu dobrze idzie to.
Zawsze mam Barti tak na twój widok.
No to się nie krępuj, tylko powiedz.
Dobra.
Gejowskie żarty.
W dzisiejszym odcinku jest żart. Barti żartuje, że nie jest pedał. Zobacz, doszło do zniszczenia rękawicy, ale nie moich dłoni. Dlatego warto pracować w rękawiczkach. Co prawda może nie wciągnęłoby mi tego, gdybym nie miał na sobie rękawiczek, ale no zobacz, jak mi rękawiczkę podarło. Wiertło, tak mi wsysło mi. Pilnuj kątów.
Teraz to już chuj.
Jak teraz? Chuj, to już było od samego początku.
Dobra. Co, próbujemy od razu ją owinąć streczem? Zobaczymy, czy coś, coś może nie wyjść?
Tak.
<laughs> Co się cieszysz? <laughs> Dobra, już nie będę, chodź. Marcin, to jest teraz bardzo ważne, tak? To szczelnie zrobimy, to będzie oznaczać, jak bardzo nie mamy syfu na ścianach. W tą stronę. Ja ją uniosę, a ty leć dookoła, tak?
O kur...
Ale trawę najebał.
Ale to będzie brzydko teraz wyglądać.
Strasznie, będziesz to czyścił, Barti.
Teraz jak mu powiedzieć, żeby spierdala?
Jebać Hex.
Ja myślałem, że ona będzie tą szerszą stroną przylegać do ziemi.
Ale jakbyś chodził na technikę do szkoły, to byś wiedział, że, że taki kształt jest bardziej wytrzymały na działanie grawitacji.
No. Mówisz?
W prostokącie, a nie w kwadracie. No patrz.
Czy cały czas jest w prostokącie?
Barti. Taka jest chujowa, jakby była, tak, nie? A tak zawsze jest sztywna.
Pokażę wam to oczami dla, dla początkujących. To jest jak Mateusz widzi dziewczynę, a to jest jak widzi chłopca.
Niepełnosprawnego. Weź, Barti, mam szary dres. Nie żebyśmy używali tego kątownika, po prostu powtarzamy ujęcie, gdyby tamto okazało się słabe. Nie no, nie, nie dam rady go wkręcić. Ten jest do wywalenia.
Jak ten cały projekt, ten.
Czemu?
No bo zamiast robić porządnie, to... A, chuj, nie, jakoś to będzie.
Jak cała Honda. Jakoś to będzie.
Nie no, Honda akurat jest porządna.
Nie, żeby się nam dzisiaj we Wrocławiu nie zagotowała, nie? To, to, to nie.
Nie było tak.
Było.
Jak chuj, że nie daliście profesjonalnego płynu ze szlaufa.
Dolaliśmy tego, co był w bagażniku.
Jaki był w bagażniku?
Woda.
O, piesek.
O, koczkodan. Ciebie jeszcze brakowało na filmie, no tak.
Hej.
Uważaj na tą wkrętarkę. No, przewróciłaś mnie, pie. No.
Cześć.
Ale przyjacielsko macha ogonem. Nie tnij piłą, bo... Tak. Ten starcze. Dobra, koniec po robocie. Skute, bo byłem. Dobra, starczy pies, idziemy prac pracować. Żebyśmy mieli na Skubi chrupki dla ciebie. Nie wchodź tam. Ona generalnie jej dziką, ten, jej dziką fantazją jest wchodzenie do samochodu. Patrzcie. Koka! Skakuj. No wchodź. No dawaj, właśnie. Jesteś driverem. No, jesteś.
Ojej.
<laughs> Wiedziałem.
Ej, to będzie dwa razy cheeseburger.
Na zimny łokieć. No stój, Koka. Nie byłaś przez okno. No tu, gamoniu. Uś. Ty tutaj byłaś teraz, łamagmo.
Jezu.
No dzięki, gamoniu, ty gdzie oknem? Oknem się... Dobra, streczówą by trzeba było jechać go, nie?
Tam widzowie po przerwie właśnie zbudowaliśmy czeską saunę.
Która zaraz odfrunie, by the way.
Zaraz budujemy dach i będzie się pompować i lecimy w kosmos.
<laughs> No, tak na razie to wygląda. Teraz zaraz przyszpilimy podłogę.
Który z Grywus to narysował?
Co?
Nowiuśka ściana.
Wstyd ci, że większy? Ale musimy wrócić na siedzibę Hexmates, żeby wziąć brakujące deski na zastrzały i sznurek do snopowiązałki, bo zaraz będą zbiory.
Dobrze, jesteśmy, jesteśmy na takim etapie z Mateuszem, że musimy wzmocnić naszą konstrukcję, ponieważ boimy się, że jak mogą przyjść wiatry troszeczkę większe, to konstrukcja może nie być zbyt stabilna, sztywna i może po prostu się złożyć jak, jak nasz kamerzysta, jak źle y, robi montaż, to wtedy taki spierdol się tak składa. Zaczynam czuć się jak w odcinku Nie chce mi się. Kto nie widział, zapraszam do y, kliknięcia gdzieś tutaj. Tutaj będzie adnotacja. Kliknijcie tam i zobaczcie nasz odcinek pod tytułem Nie chce mi się, gdzie nie chciało mi się.
A teraz ci się chce?
Nie wiem jeszcze. Zaraz zobaczymy. Tutaj na pewno nie ma Dawida, który tnie piłą, także jest git.
Zaczynamy napinać sznura. Widzicie, jak się dla was staramy, widzowie? Moglibyście docenić i zacząć oglądać te gówno. Nie no, żartuję. Znaczy ogólnie ostatnio powiem ci, że podsumowaliśmy z Jerrym ten projekt, nie? Że chuj w to, nam się podoba. A reszta to tam w dupie. Podobają mi się te filmy, które sobie robimy. Ja lubię sobie w niedzielę oglądać nasz filmik.
Ja też.
Skończyliśmy w sumie sobie ścianki, konstrukcję. Napięliśmy sznurki, żeby folia na dachu nam nie obwisała, ta ze szklarni, co nam ją polecili. No i teraz właśnie będziemy rozścielać tanią folię budowlaną. Właśnie kluczem tutaj do sukcesu jest tanią, która będzie robić nam za podłogę, bo w ogóle malarze tak robią samochodowi, jak malują w chałupniczych warunkach, tak jak my, że zlewają podłogę wodą, żeby ten pył cały się czepiał do tej wody i żeby się nie unosiło coś tam, nie wiem. Będzie ładnie, jednolicie, nie będziemy malować, nie będziemy malować na trawie, więc rozwijamy ją.
Ktoś tu chyba elektrodę czytał.
Ależ to wygląda profesjonalnie. Tylko czekać, jak wszystkie polskie lakiernie zrezygnują z drogich systemów, przejdą na takie ładne, jak my mamy. Stary, po co ci kabina lakiernicza za sto czterdzieści tysięcy, jak można mieć taką za sto czterdzieści złotych? Sklejają się jak jaja do uda.
Ale dostaję kamszoty.
Zobacz. Ale ona będzie jak marzenie.
Dzień dobry.
W chwili obecnej właśnie pierwszy test testowy run, w którym Honda będzie wjeżdżać. Ale mam pomysł jeszcze jeden, zanim to zrobimy.
Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, ale jak nie pamiętacie, to ta klamka wypadała, zaraz będzie naprawione. Barti jak zwykle śpi na robocie. Jak się czujesz za kierownicą Honda?
Ale powiem ci, że tak za, zachód słońca, kurde, dotykam tej fajnej takiej ala skórzanej kierownicy. Czuję ten zapach takiego japońskiego starego samochodu. Co to kurwa jest? Dobra, wracając do mojej opowieści. Mateusz tam kręci. No czuję się jak taki król, wiesz? W sensie nie król, ale taki gość, taki, który się już czegoś dorobił i właśnie jedzie sobie nad morze, bo...
Naprawiłem.
Możesz mi się nie w...
Tada! I co, można? Można? Chcieć to móc. Jaram się.
Tyłem czy przodem?
Nie no, tyłem wiedź.
Mamo, ja chcę lakiernię.
Mamy lakiernię w domu.
Mamy lakiernię w domu. Lakiernia w domu.
No, nowiutka folia zadarta, no. No, po, z rozpędu musisz lekko, głąbie. Dobra, powoli, powoli. Stop! Nowiutka lakiernia, no zobacz co narobił gamoń jeden, no nowiuszką lakiernię zniszczył, no. Zobacz coś narobił.
Nie opanowałem mocy.
Ja pierdzielę, no ludzkie pojęcie, nie wytrzymam, no. Kolejny wspaniały dzień. Ja pierniczę, nie wytrzymam, nie.
Typowy Honda.
No, poczekaj, bo jest pierdolony tak obiektyw. No, więc witamy dzisiaj kolejny piękny, słoneczny dzień. Nie, żeby coś, że przed chwilą padało, ale z racji tego, że Bartek nie umie jeździć Hondą i zepsuł wczoraj nowiutką kabinę, to dzisiaj wymieniliśmy kierowcę na hondziarza typowego. Bartek, nie patrz, bo będziesz taki jak on.
Fałtek, ile pali?
<laughs> A ja dzisiaj obróciłem moją czapkę kierownika, teraz widać, że jestem w trybie spoczynku, więc dzisiaj ja nie pracuję, będę tylko dyrygował. Bartek w ogóle nie ma czapki, strasznie mnie e, rezi słońcem, nie od niego glaty. Robimy bramę, idziemy po drewno. Siarka. Ja pierdolę, ile on hałasuje tym gównem tutaj, no nie wytrzymam.
To jest gość, który przychodzi do przedszkola kur... w takich bucikach świecących, kur...
Jak dam mu kosiarkę taką, co się na niej siedzi i jeździ, to skosi z tyłu trawę?
No bank.
A jak mu powie...
Duki! Chcesz trawę skosić kosiarką? To wiesz, że siedzisz traktorkiem.
Ona też jeździ.
No kurwa, wiedziałem.
No mogę pojeździć, no przecież nic nie robię.
No, to elegancko. Tak jak mogliście zobaczyć, jak wczoraj tutaj pracowaliśmy, to uszkodziłem sobie małego paluszka przez rękawiczkę i dzisiaj mam plasterek z Garfieldem, więc możemy pracować <laughs> dalej. No i co, skutecznie bardzo szybko pozbyliśmy się Dawida, możecie zobaczyć.
Zasięgnęliśmy rady doświadczonego ojca, który nam powiedział, że jak idziesz z dzieckiem do marketu, to musisz mu dać coś, żeby się k***a zajął. No i działa. Jak na razie nie suszy nam dupy.
Więc możemy teraz przystąpić do pracy. Została nam w sumie tylko brama do zbudowania. Deseczki skracamy o dwa centymetry, żeby ta ramka była dwa centymetry jakby krótsza i żeby nie haczyła o ziemię przy otwieraniu.
Sorry widzowie, kurczę blady, wpadło mi coś do oka. I to nie był prusek. To była Tamara. Kto wie ten, a kto nie wie, to może zobaczyć, tutaj jest odnośnik.
No jest sztywne to.
O, dawaj to zrobimy, że to jako portret i zapozujemy tutaj.
Coś poszło nie tak.
Bartek zepsuł i te belki zamiast przykręcić boczne od boku, to przykręcił je w środek i teraz zabrakło nam właśnie ten kawałek. O Boże, na chwilę zostawić ich samych, nie? To jest tragedia. Tylko byłem oddelegować Dukiego do koszenia trawy i już spierdolili coś.
Przepraszam, u mnie w projekcie było dobrze.
Przepraszam, na filmie będzie pokazane, kto to przykręcał, kur... To też mogło wpłynąć na długość tej belki.
Nieznacznie, ale mogło. O dobrze, tu przewód przejdzie od agregatu akurat, to było przemyślane.
Gdyby ktoś się zastanawiał, dlaczego daliśmy takie małe zawiasy, to odpowiedź brzmi, bo takie mieliśmy.
Czemu dostaliśmy takie małe zawiasy?
Bo mamy małe siusiaki.
Nie.
A co? Ty masz.
Skąd on to wie? Chcesz gumę? Chcesz? Potrzymaj. Ale tak, żeby nikt nie widział. Na rękę chcesz, tak?
A jak będzie kółko, to będzie git. Działa, nie? <laughs> Nie, w tą to nie.
No, zamknij. Pies biegający bokiem.
Taka fajna. Odejdź z tą kamerą. Zobacz.
Prawie działa.
Zajebiście działa, ty. Podoba mi się. Nie, ładnie, fajnie wyszło to. Fajnie to wyszło. Także kończąc tym optymistycznym akcentem, że fajnie wyszło, zapraszam was do kolejnego odcinka, który pojawi się już w następną niedzielę, klasycznie, w każdą niedzielę, w której będziemy tamten przybytek luksusu malować. I nie tylko, ale co jeszcze będziemy robić, to już dowiecie się w przyszłym odcinku, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i żeby to się zaczęło zwracać, żeby Bartka było stać w końcu na przeszczep włosów. Zobaczcie na tą smutną minkę. No, więc do następnego.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I O D on 'em. I O D. Apply pressure, put heat on 'em.